Także cześć, siemaneczko, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oczywiście nowa seria. E, Seria, która nazywa się Subway Surfers. Jest to gra, e, no, w którą osobiście dużo grywałem. E, grałem, ale no, no znam ją około, no prawie rok. Ale ostatnio zacząłem ją bardzo dużo grać i myślę, że skoro nią tak dużo gram, to myślę, że nagram z niej jakiś odcinek. Więc postanowiłem zrobić z tego serię. Dobra, najpierw zobaczmy, co my mamy. Use hoverboards without crashing. Aha! Czy mam jakąś deskę? Nie mam. Będę musiał kupić, ale to... Co w sumie kupię? Kupię tą, tą deskę. Tutaj mamy skrzynki. Ale najpierw deska, najpierw deska. E, jakieś reklamy. Okej. Używamy od razu deski, żeby przejść X dziewiętnaście, żeby mógł mieć. Ojej, zbagowało się. Gra się zbagowała, widzieliście? Widzieliście takiego buga z tą grą? Mały bug, nie wiem, nie wiem. Nic nie uderzałem wtedy. To bardzo e, przydatny może być ten bug, skoro nic nie uderzałem. Ale okej, myślę, że ten hoverboard da radę, da radę, raczej da. Okej, trzy hoverboards no crash. Misja skończona, mam X dziewiętnaście pick up trzy case. Hmm, pick up three magnets. Get five character tokens from mystery box. Character tokens? Aha, wiem, no. Czyli, że musimy chyba pięć mystery boxów poza hajsem. Oczywiście musimy to zrobić. Dobra, najpierw zaczniemy od tego, że musimy znaleźć klucze. Pick up, a szkoda, że nie można o nich chociaż wygrać na przykład. Tak to było fajnie. To trzeba je spick upować. No, czuję, że będę je bardzo długo szukał. Ponieważ klucze są bardzo rzadkie. Dobra, spróbujmy trochę przelecieć naszym jetpackiem, który się już skończył. Magnes. Magnesie była mowa. Okej, tutaj jest główka, której nie mogę zabrać. <coughs> No i tak. Ostatnio doszła w sumie nowa aktualizacja do Subwaya. E, Jest to aktualizacja pod nazwą Tokio, dokładnie Tokio. Jesteśmy w mieście Tokio. Ok, mamy Mystery Box, świetnie. I jest i główka.
osiem główek, osiem na dwadzieścia. Jeśli to zaliczę, w sumie to chyba będzie trzeba. Nie, to dru... tygodnie to mijają. Ok, drugi magnes, czyli dobrze. Drugi magnes i myślę, że trzeci da radę. Napisali, że in one run, czyli bez zdania żadnego. O, tak, trzeci magnes. Czy mi się go uda zebrać? Udało mi się go zebrać. Teraz tylko po prostu, no. Takie lagi, że i tak. I tak. No. Co będzie, co będzie? Mega head start. No, mega head start. Raczej nie przyda. Nie, przyda się mega head start. Get pięć character token pick up trzy K. Mm, dobra, zobaczmy sobie skrzynki. No dobra, już. Uh, Okej, no X. I co będzie, co będzie, co będzie? Monety. Tylko sto monet. A, szkoda. Uh, wyjdzie nam sześć head startów. Wow, sześć head startów. Mi. Jakieś chyba klucze do zdobycia mamy. Dokładnie jest klucz do zdobycia. Ile? pięć, świetnie. Tutaj będzie chyba trzy będą. Dokładnie tak, trzy. Ok, myślę, że możemy do characters. King, król, król osiemdziesiąt tysięcy. Co nam daje ciekawe? Co my powinien? Wow, dziewięćset osiemdziesiąt kafli. Drogo, drogo. Bardzo. Czy to pick up? Trzeba pick up, dokładnie. Get pięć characters. No, dobra. Spróbujemy. Jedną rundkę rozegrać. Ile już mój materiał trwa? Ach. Mój materiał trwa pięć minut dopiero. No to jeszcze spoko. Mam czterdzieści kluczy, albo trzydzieści, czterdzieści mam. E, zobaczmy jedną rzecz taką. Przecież możemy pominąć te zadania, o tym zapomniałem. Misję. Pick up czy case get pięć characters. Tu już nie ma naszych skrzyneczek. Pomijamy tę misję, jak myślicie? Pominę je. Co mnie to tam obchodzi? Skip. Ojej, drogie to. Pick up trzy case. Bardzo drogie te misje są. No dobra, pomijamy je, pomijamy.
I to chyba nie będzie wcale takie trudne. Collect dwieście pięćdziesiąt tysięcy points, nie. Jump czterdzieści times, łatwe. Wszystko łatwe, ale wypróbujmy nasze X dwadzieścia. Spróbujmy jednego z questów zrobić, czyli będziemy cały czas skakać. No, no to sobie skaczmy. Tu, tu, tu. Dobra, jakoś tam idzie. Magnes się przyda w sumie. Przy nagrywaniu mam małe lagi, więc przepraszam was bardzo serdecznie za to. Okej, jest twarz. Nie, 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 nie może tak być. Nie może tak być wcale. Ogólnie po tym nowym update'cie całkiem teraz fajnie wygląda świat, bo w tamten poprzedni świat był taki trochę ciemny. Mi się nie podobają takie ciemne światy. Dobra, tutaj oczywiście muszę skoczyć, żeby monety zebrać. I może będzie odcinek z Minecrafta, nie wiem. Mm, Wreszcie gry działają, więc o, jump czterdzieści times. On mi cały czas skacze. Dobra, już mi nie skacze. Collect dwieście pięćdziesiąt tysięcy, pick up cztery power jumps in one run. One run, czyli znów jeden bieg. Coraz trudniejsze questy. Ja sobie tak nazywam questy. W sumie ta nazwa według mnie pasuje. Okej. Dobrze, udało mi się to wszystko zebrać naraz. I to jest najlepsze miejsce na zbieranie hajsu. Przydałby mi się double exp. Double... Nie double exp, tylko double... Podwajacz punktów. Szybkości zbierania punktów. Dokładnie. E, ok, Majesty Box, czyli kolejny opening e, na moim kanale. Mm, Znaczy, kolejny opening w grze. Mam nadzieję, że wylosujemy sobie dużo hajsu. Dużo hajsu, ponieważ po stracie hajsu mm, przez pominie, pominięcie zadań. O, twarz tam była, szkoda, bo chciałbym ją zebrać. Ostatnio chyba były duszki, tak, były duszki do zbierania. Teraz jest coś innego. Nie wiem, dlaczego akurat zrobili Tokio. Jakieś święta w Tokio czy coś? Nie wiem. Dobra, tutaj monetki nam się zbierają, ponieważ mam ulepszony trochę ten magnes. Ach, niestety, nie udało mi się. Ale dobra, mamy zawsze pięćset coins. No źle nie jest, ale da się przecież zdobyć nawet pięćdziesiąt tysięcy. Mam pięć tysięcy monet. Myślę, że to szybko nadrobię w następnym odcinku. Mam nadzieję, że, że będzie już spoko z tym hajsem. Chociaż wiecie, ja taki jestem, że od razu wrzucam odcinek i nagram kolejny. Ale dobra, nieważne, więc trzymajcie się, cześć.